Siemanko, z tej strony Peter i zapraszam Was na kolejny odcinek, tym razem odcinek specjalny z gry PC Building Simulator 2. Dzisiaj będziemy właśnie budować nowego składaka. Siemanka, podobno wiecie, jak składać dobre pecety. Chodzi mi o maksymalnie szybką kartę graficzną, celujmy w 1660 MHz. Pieniądze nie powinny stanowić problemu, bo mam 3500 dolarów. Lubię podzespoły nad nowością i zależy mi na czasie, więc proszę się pośpieszyć. No dobra, tutaj będzie trzeba właśnie podkręcić kartę graficzną co najmniej do wartości 1660 MHz, ale myślę, że standardowo będzie już ta karta miała powyżej tych 1660 MHz. Natomiast w tym zleceniu, bo ja kiedyś kupowałem dość nietypowo obudowę i do tego zlecenia użyję właśnie takiej oto obudowy Silverstone LDD3. Jest to naprawdę bardzo mała obudowa, więc ciekawe, jaka karta graficzna wejdzie do takiej obudowy, dość śmiesznie małej obudowy, że tak powiem. No, zaraz to zobaczymy. No dobra, tutaj będzie oczywiście wziąć, muszę to być nowiutkie części ze sklepu. Ogólnie obudowa jest nowa, nieużywana. Mam taką nadzieję oczywiście, bo zaraz wyjdzie, że może tak nie do końca tak jest. A jest to może w ekwipunku tu pokazane? Nie. Ale dlaczego nie? Halo? Nie wiem. Ale no nie powinno być z tym problemu. Dobra. Więc. Tak, tu jest właśnie cały panel przedni niby i tak dalej. Dobra. Ja od razu tą karteczkę przykleję właśnie do tego stołu roboczego. No i przejdźmy właściwie do tej obudowy, bo trzeba kilka tutaj, no kilka rzeczy sprawdzić. Dobra, jest to właśnie rozmiar mikro, więc płyta główna będzie musiała być wyłącznie mini ITX, nie może być to płyta SATX czy EATX, no, więc tego trzeba będzie się trzymać. Maksymalne wymiary 170 na 170 mm, rozmiar zasilacza SFX. To też jest ciekawe.
No okej. Spróbujemy to zlecenie zrobić i spróbuję właśnie kupić takie podzespoły, które będą pasować do tej obudowy. Dobrze, że tutaj nie ma nic mowy o chłodzeniu wodnym, bo byłaby katastrofa. No dobra, więc tak, płyta główna. Trzeba właśnie zacząć od płyty głównej najlepiej. Później się wybierze odpowiedni procesor. No i tak, płyta główna, typ płyty głównej mikro, nie mikro ATX, a mini ITX. To oczywiście jest ważne. Gniazdo nie ma tutaj większego znaczenia, bo tutaj chodzi o to, żeby podkręcić kartę graficzną i wydać mniej niż 3500 dolarów. Więc tu tak naprawdę zwykła płyta mini ITX mnie interesuje. I będzie to płyta Gigabyte, sorry, płyta B360N Aorus Gaming Wi-Fi. Mam nadzieję, że ona się zmieści do tej bardzo małej obudowy. No i oczywiście ona ma tylko miejsce dla dwóch kości pamięci RAM. Gniazdo LGA 1151 Coffee Lake. Więc też tutaj nie zaszaleję, czy coś w tym rodzaju. No ale dobra, szukamy tutaj właśnie Coffee Lake. To na pewno Coffee Lake ta płyta obsługuje, czy Kaby Lake, czy Skylake? Nie, Coffee Lake, dobra. To będzie miała Coffee Lake. Tylko właśnie pytanie, czy ja mam tutaj jakieś części, które są nowe? Nie. Nie, to nie. To zepsute to posprzedaję, bo mi one nie są potrzebne. Tak samo i ta kość pamięci RAM. Dwie karty graficznej też sprzedam. Dobra. I to wracamy tutaj do kompletowania zamówienia. Tak, procesor, gniazdo. Coś się zepsuło. Dobra, działa. Coffee Lake. No tutaj jeden procesor mam w ekwipunku, ale używany niestety. A muszę być to wyłącznie nowe części ze sklepu.
No i będzie to, dodam do koszyka procesor 8100. Chłodzenie procesora najtańsze, bo jakby nie inaczej. Płyta główna została wybrana, to teraz czas na pamięć RAM, też najtańsza będzie. Zaraz tutaj kartę graficzną zaraz wybiorę. Na razie tutaj jeszcze szukam, no właśnie, dysk SD. No właśnie, zasilacz będzie rozmiar SFX, SFX. I tak się zastanawiam, może trochę droższy. Właśnie teraz pytanie, jaki rozmiar zasilacza ma obudowa? Silverstone Mikro, rozmiar radiatora to nie. Maksymalna długość zasilacza do 140 mm i maksymalna długość karty graficznej maksymalnie do 309 mm. No dobra, tutaj zasilacza 140, więc będzie tu ciekawie. Rozmiar zasilacza SFX i długość zasilacza do 140. Ok. No i tak, maksymalnie w sumie wezmę takie standardowe 650 W. Myślę, że nie będzie z tym jakiegoś problemu. Ale tak, jest niemodułowa i jest modułowa. Pytanie, czym jeden rodzaj, jeden typ od drugiego się różni, jest to nie wiem, ale nie będę tutaj za bardzo z tym kombinować, więc wybiorę zasilacz Fractal Design AIM SFX Gold 650 W. Myślę, że będzie to dobry wybór. No i właśnie, czego mi tu brakuje? Brakuje mi karty graficznej.
Jeśli chodzi o kartę graficzną, maksymalnie tam może być długość to takie 309, tak dwie razy drzwi, dobra. Ale ważna jest tutaj częstotliwość rdzenia i ta częstotliwość rdzenia musi wynosić powyżej tych 1660, jeśli oczywiście taka karta graficzna jest, a jest, bo maksymalnie tutaj jest ta samna karta o częstotliwości 2680. Dobra, to znajdziemy tutaj właśnie, która ma, nawet niech będzie 1700 i nawet i lepiej będzie. Ale są to naprawdę już drogie te karty graficzne. No i pytanie, którą by wybrać? Na pamięć VRAM ja w ogóle bym nie zwracał tutaj uwagi, bo to w ogóle nie ma nic do rzeczy. Ale pytanie, czy rdzenia, czy bardziej pamięci, bo no to też jest ciekawe. Dobra, tu jest budżet na części wynoszący 3500 dolarów. Obecnie wartość części w ekwipunku, w koszyku wynosi 352 dolary. No to teraz właśnie pytanie, którą to kartę graficzną wziąć. Nie, to inaczej powinien wziąć. Częstotliwość minimalna ma być powyżej tych 1600. 60. Dobrze patrzę, czy nie? Tak, 1660. Dobra. Jest karta graficzna właśnie, która ma częstotliwość 1665 MHz i częstotliwość rdzenia 2000 MHz. To kartę graficzną kupię i zobaczymy, czy ona faktycznie wejdzie do tej budowy, bo jestem naprawdę ciekaw, czy faktycznie to się uda. Czy nie będzie takiej samej sytuacji z płytą główną, że sorry Peter, ale nie wyjdę, bo się nie mieszczę. No dobra, dostawy na dziś. Ok.
No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. I teraz tak, gdzie tutaj zasilacz włożyć? Tutaj trzeba zdjąć panel boczny i dopiero mogę zainstalować, zamontować zasilacz. Spoko. To teraz czas na procesor, na pamięć RAM. Tylko ciężko, bo w ogóle nie mogę tu przybliżyć i no, jakoś trafiłem. Jakimś cudem. Dobra, i teraz pytanie, jakby tutaj <laughs> zmontować kartę graficzną. A ja w ogóle kupiłem tą kartę graficzną, czy nie? Bo jakoś nie widzę tu. Co jest? Ja nie dodałem, czy ja mam w ekwipunku, ale... No tak, nie mieści się ona. No to teraz właśnie jest problem, bo chyba do tej obudowy to wcale się nie zmieści karta graficzna. Nie, się zmieści. To są tutaj wolne. Są dwa blokady PCI, ale właśnie pytanie, dlaczego ta karta graficzna się nie zmieści? To jest bardzo dobre pytanie, bo jakby patrząc na rozmiary, to ja tu nie widzę żadnego problemu, chyba że ona wymaga jakby zdjęcia trzech blokad PCI, no to wtedy bym to zrozumiał. No dobra, to będzie trzeba tutaj znaleźć inną kartę graficzną, która ma powyżej właśnie te 1600 MHz.
Czyli jeśli ta się nie zmieści, to ja może tak dla świętego spokoju kupię GTX 1060 Mini i to już mam nadzieję, naprawdę mam taką wielką nadzieję, że ta karta graficzna akurat mi się zmieści. No ale to zaraz zobaczymy. No, fajnie. To akurat tutaj idealnie wejdzie. No i dwa wymagania zlecenia zostały spełnione. Cieszę się bardzo. Teraz można już tutaj zakładać panele boczne. Oj. Tu jeszcze jest blokada PCI. Brak urządzenia rozruchowego. A, bo ja tu jeszcze tego dysku zapomniałam włożyć. Dobra. Ja tak wkładam do dyski USB. O ja. Tą gafę strzeliłem. No właśnie, tylko teraz pytanie, gdzie tu umieścić dysk SD? No ja tu w ogóle nigdzie nie widzę jakby miejsca. Aha. A płyta chyba nie... Nie, jest tutaj obudowa klatka na dysk. No, całe szczęście, bo już myślałem, że będę musiał faktycznie zmienić obudowę. Więc taki odcinek trzymający w niepewności, w napięciu, czy uda się zbudować komputer, <laughs> taki mini komputer.
No oczywiście wszystko da się zrobić, tylko wystarczy wiedzieć, w jaki sposób to zrobić. No dobra, więc komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie kanał PiterV5, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z gry PC Building Simulator 2, też odcinków specjalnych, na które Was zapraszam. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!